Witajcie serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, Szymon Kołecki w dalszym ciągu z nami.
Witam, witam.
Słuchajcie, pytania od Was, pytania od widzów. Ja pytań nie znam standardowo, bo przyjmuję taką taktykę, więc, więc lubię, jak mnie też zaskakują. Mogą się jakieś pewnie powtórzyć z wywiadu, więc, więc odeślemy do wywiadu, tak? Lecimy? Gotowy?
Śmiało.
No to dobra. Jakie miał Pan rekordy w przysiadzie i martwym ciągu? Czy trenował Pan podciąganie na drążku, a ilość powtórzeń lub z dodatkowym obciążeniem?
Yy, przysia- tak, tak.
Na ilość powtórzeń.
Przysiady robiłem ze sztangą na, klat- na plecach. To maksymalnie przyjadłem dwieście siedemdziesiąt kilo trzy razy w jednej serii. I większego ciężaru nigdy nie podchodziłem. W martwym
A czułeś rezerwę, że mógłbyś, tylko...
na trzy razy to już nie, natomiast pojedyncze maksymalne wejścia na powiedzmy wyższe ciężary no, byłyby ryzykowne ze względu na kontuzję, bo to już jest ciężar, gdzie sztanga mocno drży, ja ważyłem dziewięćdziesiąt sześć kilo wtedy, to mógłbym tego nie ustabilizować i w, przy, przy prawie trzystu kilogramach, przy takiej stosunkowo niedużej wadze dziewięćdziesiąt parę kilogramów, wystarczy, że plecy trochę ci puszczą albo gdzieś tam cię przesunie na którąś stronę i może dojść do poważnej kontuzji, dlatego nasz trener Iwan Grigurowi uważał, że po trzy, po cztery powtórzenia na maksymalnym swoim ciężarze to ok, ale jedynki, dwójki już na maksie to nie. Z tego też względu martwego ciągu nigdy nie robiłem na maksa, bo maksymalny ciąg to już jest, może dojść do, do uszkodzenia pleców, głównie pleców lub czasami innych kontuzji. I ciągi robiłem tylko na technikę, na mniejszych obciążeniach, gdzieś tam około dwustu kilogramów. Robiłem na przykład podrzut, kończyłem podrzut i później w ramach pracy nad techniką i troszkę nad siłą robiłem ciągi. Natomiast takiego martwego ciągu nigdy nie robiłem. Jeżeli chodzi o drążek, to miałem zawsze słaby, natomiast miałem taki okres, kiedy miałem przerwę ze względu na kontuzję pleców i żeby tam jakoś to nadrobić, to robiłem różne ćwiczenia, w tym podciąganie na drążku i mieliśmy taki na sali drążek. On był troszeczkę elastyczny i dodatkowo wiązaliśmy sobie ręce paskami, żeby się do tego przy, przywiązać i robiliśmy maksymalną ilość powtórzeń w trzech podejściach. Jakaś tam była przerwa jeszcze określona, już nie powiem teraz ile, ale trzeba było powiedzmy pierwszą serię nie zrobić na maksa, żeby drugą trochę zrobić i trzecią, żeby móc zrobić na maksa, bo jak się pierwszą zrobiło, to już potem byłoby ciężko, by pierwsza była na maksa. I w tych trzech próbach podciągnąłem się gdzieś około siedemdziesięciu razy, natomiast to nie były takie stabilne podciągnięcia, tylko po pierwsze w paskach, po drugie drążek trochę elastyczny i się już nauczyłem wykorzystywać to lekkie odbicie plus wciągnięcie, ale po takich trzech podejściach to naprawdę ręce długo gdzieś tam dochodziły do siebie. Natomiast to nigdy nie była mocna moja strona, zawsze bicepsy, bo głównie bicepsy i plecy gdzieś tam biorą w tym udział, to o ile pióra w sensie pleców miałem mocno, tyle bicepsy i ręce do przyciągania nie za bardzo.
Okej. Ehm... Jezu, bo mi zjechało. E, kto ma perspektywy zostania wielką gwiazdą K S W z młodych zawodników i bycia takim Mamedem Chalidowem czy Materlą?
Myślę, że takim Mamedem czy Michałem to już nikt nie będzie, bo to są wyjątkowe postaci i Mamed gdzieś tam się wsławił tym bardzo szybkim kończeniem zawodników przed czasem, czy poddaniem, czy nokautem, często w pierwszej rundzie, w pierwszych minutach. Michał wsławił się tą niezwykłą walecznością, tym, tym sercem do walki, tymi momentami, kiedy był bardzo porozbijany, a potrafił przełamywać walkę i ją zwyciężać. Także trudno będzie takich ludzi szukać, bo ci mieli swoją charakterystykę, poza tym byli pionierami w polskim M M A. Natomiast kto z młodych ludzi ma szansę być wybitny? No myślę, że Marian Ziółkowski już jest na tym poziomie, ale on już jest gwiazdą swego rodzaju K S W. Trudno mi tak na szybko teraz gdzieś tam...
No pewnie Robert Ruchała, Patryk Kaczmarczyk też takie wschodzące.
Z... Robert tak. Rob... Tylko pytanie, czy oni będą na tym poziomie sportowym po prostu, nie? Gdzieś tam oni zresztą walczyli między sobą, to tylko jeden z nich może zostać taką gwiazdą, bo jeden wygrał, mają chyba jeden jeden w walkach amatorskiej i zawodowej, e, także może kiedyś rozstrzygną, kto jest tak naprawdę lepszy.
Tak.
E, natomiast nie, nie widzę kogoś takiego, może o kimś zapominam, e, ponieważ
Sebastian Przybysz też.
no Sebastian jest, Sebastian jest na pewno...
Pytanie, czy są zawodnicy, którzy porwą tak tłumy, czy są czasy odpowiednie?
Znaczy, znaczy ja, ja myślę, że kilka musi być też czynników. Moim zdaniem e, takiego bohatera, takiego wielopokoleniowego buduje też możliwość kończenia walk przed czasem w spektakularny sposób, tak jak robił to Michał, czy tak jak robił to Mamed. Natomiast Sebastian Przybysz walczy w takiej kategorii wagowej, gdzie z reguły walki są pełnorundowe, one są na wysokim bardzo poziomie technicznym, ale tam brakuje akurat nokautu. I z niższej kategorii wagowej komuś ciężko będzie zostać taką wybitną postacią. To raczej ktoś w kategorii no, od Mariana Ziółkowskiego w górę. No, zależy jakimi gdzieś tam, na, na jakich się będziemy opierać wytycznych takiego mistrza gdzieś tam tworząc. Nie wiem. No, niewątpliwie Marian taki może zostać.
A cza, cza, Czarek, Michał Oleksiejczuk?
Czarek nie jest w K S W na razie, bo pytanie było o bohatera K S W.
A no tak.
Gdyby Czarek był, to ewidentnie Czarek miałby taką szansę, bo on jest bardzo takim niszczącym dla wroga przeciwnikiem, ewidentnie. No, on, on potrafi kończyć walki przed czasem.
E, jaką taktykę powinien zastosować na Pudziana Michał Materla, żeby wygrać pojedynek? Jak ty, Szymon, w walce z Mariuszem odczuwałeś jego siłę uderzeń i pięści i kopnięć?
O, o taktyce, jaką Michał powinien był zastosować, to mówiłem już wielokrotnie. Michał powinien cały czas iść ciosami w Mariusza i nie bać się klinczu z Mariuszem, bo było drugie pytanie jest, jak siła ciosów To kiedy się idzie w Mariusza, to jak on się cofa, on nie, on nie jest takim wybitnym stójkowiczem i on nie potrafi tak cofając się z kontry uderzać z różnych, z różnych, z różnych kątów, tak.
Czy zejście i cios, nie?
I czy po odskoku, czy po uskoku, czy po zejściu, nie ma, nie ma tych umiejętności, dlatego te ciosy wtedy nie ważyły tyle. W klinczu bardzo szybko gdzieś tam ta jego siła się kończyła, dlatego że nie był na tyle dobry technicznie i uważam, że gdyby z Michałem Materlą się zwal nawet w klinczu, nawet gdyby Michał został przewrócony i leżał na plecach, to cały czas bym uważał, że to wcale nie jest zła pozycja dla Michała i z każdą upływającą sekundą mógłby Mariusza przełamać. Natomiast to, co mógł najgorszego zrobić, to stanąć albo się cofać, bo kiedy Mariusz się rozpędza ze swoimi atakami, czy to y, uderzeniami, czy obaleniami, jest wtedy naprawdę bardzo niebezpieczny. Także nie można dać się Mariuszowi rozpędzić.
Okej. E, czy będzie ten upragniony przez kibiców rewanż z groźnym lwem e, Dariuszem Kazimierczukiem?
No dzisiaj o tym mówiliśmy, że dla mnie nie ma znaczenia, z kim ja będę walczył, czy będzie rewanż z Darkiem. Darek jest groźny, a będzie jeszcze groźniejszy na pewno i być może kiedyś do takiego rewanżu dojdzie. Póki co gdzieś tam Darek ma swoje wyzwania, ja swoje w postaci leczenia nogi, także być może jak się gdzieś tam uporam z tymi problemami, być może kiedyś federacja, która nas obu by musiała zatrudnić, będzie chciała nas zestawić. Trudno powiedzieć, ale Darek na pewno robi cały czas formę.
E, czy zawalczyłbyś z Arturem Szpilką w boksie albo K jeden w małych rękawicach?
Nie, w boksie raczej bym nie zawalczył, chyba nie ma takich pieniędzy, ponieważ o ile to nie jest bokser najwyższej klasy, bo dla mnie najwyższa klasa to jest Kliczko, to jest Lennox Lewis, to jest Evander Holyfield i tak dalej, czy teraz Joshua, czy, czy Usyk, czy Fury na przykład, no to powiedzmy Artur nie jest na ich poziomie i nigdy nie był, ale już jest w bezpośrednim zapleczu tej grupy i uważam to za wybitny poziom bokserski i prawdopodobnie bardzo szybko bym je znokautował, zwłaszcza w małych rękawicach, a w dużych to pewnie też, tylko ta męczarnia mogłaby potrwać trochę dłużej, także nie, jakby to powiedzieć, nie porwałbym się na udowadnianie swoich, swojego poziomu bokserskiego w walce z Arturem.
Czy Fury, nie?
Prawdopodobnie, prawdopodobnie nie.
Okej, nigdy nie mów nigdy. E, jak widzisz szansę Szpilki w M M A? Easy money dla Radczenko?
<clears throat> Nie wiem. Na pewno są rzeczy, które, na które gdzieś tam odpowie pierwsza walka. To jest, odpor- to jest odporność na ciosy w małych rękawicach i czy będzie okazja to zweryfikować, tego nie wiem. Jeżeli on będzie lepiej przyjmował te ciosy, aniżeli przyjmował w boksie i nie będą robił takiego spustoszenia, to na pewno ma szansę, bo on jest fizycznie dosyć silny jak na swoją wagę. Niektórzy moi koledzy, którzy z nim robili jakieś takie zabawy w M M A, uważają, że ma niezłą czutkę do obrony przed obaleniami, jak na boksera, bo bokserzy rzadko taką czutkę mają. Także jeżeli gdzieś te informacje, jakie miałem, się potwierdzą, a on by sobie dawał radę z tym, żeby tych ciosów nie przyjmować tak jak w boksie, to, to ewidentnie może mieć szansę. Natomiast Niewątpliwie wydaje mi się, że na tym etapie Radczenko może być faworytem. Natomiast na pewno nie będą to easy money, tak bym tego nie określił.
Okej. Tu pytanie o Izu to przegadaliśmy, ale przeczytam. Izu Ugonoh powinien wrócić do boksu. Samociuk znowu w niego wjechał i rozjechał. M M A to chyba nie jego dyscyplina.
Ja bym nie powiedział, że Izu powinien wrócić do boksu, bo on ewidentnie w boksie sobie nie poradził w tej końcówce. Natomiast ja bym nie skreślał Izu w M M A, dlatego że ma idealne warunki fizyczne do tego, żeby walczyć w M M A. Pewnie na jego miejscu robiłbym cały czas zapasy, bo stójkę gdzieś tam w jakimś poziomie utrzyma bez względu na to, czy by robił, czy nie. Natomiast ewidentnie będzie mu brakowało zapasów. Oczywiście obrony przed poddaniami też i gdzieś tam wychodzenie z zagrożonych pozycji, ale on się musi wzmocnić. On jest mocny fizycznie, ale nie jest mocny fizycznie zapaśniczo. To są zupełnie dwie inne mocne fizycznie e, sytuacje, bo, bo możesz naprawdę być silny i dużo potrafić, ale jest potrzebna jemu ewidentnie zapaśnicza siła fizyczna.
Tak, tak. I to jest też ta wytrzymałość siłowa.
Tak, i, i, i dokładnie. On musi w tym takim półprzysiadzie, w takim pochyleniu zapaśniczym zderzyć się z ciężarówką i się z nią umieć przepychać i wtedy absolutnie Izu może walczyć w M M A, bo on gdzieś tam taki potencjał jego organizmu na pewno jest duży.
Okej. Eee... Czemu uciekłeś z K S W przed Narkunem, a teraz obaj z Mirasem wyzywają, wyzywają do walki? Pudziana próbując go oczernić i wyzywać. Czyżby kaska się skończyła?
<laughs> Znaczy ja nie, nikogo nie wyzywam do walki, to po pierwsze. Nikogo nie oczerniam, to po drugie. Już dzisiaj mówiłem, że tak jak e, e, gdzieś analizuję i mówię o czyichś słabych e, punktach czy jakichś błędach, to nie dlatego, że chcę komuś dokuczyć, tylko że ktoś mnie poprosił o analizę i tak wygląda moja analiza. I tak samo wyglądała dwa lata temu czy, czy rok temu, tak samo wygląda teraz. Ale na pewno nikogo nie obrażam. To absolutnie, jeżeli gdzieś jakiś nagłówek został zmodyfikowany, to po prostu no, ktoś, a widziałem takie nagłówki, które tak, które, które nie odpowiadały rzeczywistemu kontekstowi mojego wywiadu i czasami ktoś czytając nagłówek może mieć takie, e, takie mm, wrażenie.
Często media z kontekstu też coś tam potrafią.
Natomiast nie mogę odpowiadać za trenera Mirka, bo wszystkie jego wypowiedzi, słowa i wszystko, co robi, to są i wyłącznie jego autorskie pomysły i ja jakby nie jestem z tym konsultowany i z wieloma też się nie zgadzam, także też, żeby nie było, że ja kogoś wyzywam. Druga sprawa, że nie uciekłem z K S W. Absolutnie nie. Ja mówiłem wtedy, mówię teraz, ja mogę walczyć i z Tomkiem Narkunem, i z Philem De Friesem, tylko po pierwsze muszę być zdrowy, a po drugie finanse za taką walkę muszą się dla mnie zgadzać i ja przed nikim nie uciekam. Mało tego, nie bałbym się powiedzieć, nawet gdybym w ogóle nie byłoby to dla mnie wstydem powiedzieć, że ktoś jest dla mnie lepszy i z tego powodu, że ja jakby boję się walczyć z tym zawodnikiem, to nie będę z nim walczył. Jakie jest...
Się to fajnie powiedziałeś przed chwilą, jeśli chodzi o boks z Arturem Szpilką.
Ja... Właśnie, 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 właśnie chciałem powiedzieć, na potwierdzenie moich słów jest to, że nie zawalczyłbym z Arturem w małych rękawicach w boksie, bo byłoby to dla mnie po prostu niebezpieczne. I w ogóle nie boję się, czy to nie jest dla mnie wstyd powiedzieć, że to jest zupełnie inny poziom i nie dziękuję, bo jestem za słaby.
W ogóle nie ma problemu. Natomiast nie uciekłem z K S W dlatego, że się kogoś bałem, tylko po pierwsze byłem zdrowotnie mocno niedysponowany i fizycznie, po drugie finanse gdzieś tam się nam nie zgadzały w tej sprawie. Także tyle.
Okej, bardzo dobra odpowiedź jak dla mnie. Jak typujesz weekendową walkę Joanny Jędrzejczyk? To zapraszam do materiału, bo, bo rozmawialiśmy w wywiadzie na ten temat. E, Szymon, co myślisz o ostatnich dymach na High League? Pozdrawiam.
Nie oglądałem gali, gdzieś tam tylko widziałem nagłówki, a z doświadczenia wiem, że nagłówki niewiele mogą powiedzieć.
No, przerwana została gala.
Tak, została przerwana tam chyba z powodu jakiejś bójki na trybunach. Ja, tak, ja, ja powiem tak, ja będąc w Polskim Związku Podnoszenia Ciężarów organizowałem kilka imprez sportowych, w sensie odpowiadałem za organizację, bo sam fizycznie nie organizowałem, jakby pracownicy Polskiego Związku to robili.
O, tam się dużo działo.
Natomiast wiem, jakie są zasady organizacji imprezy masowej, a tym bardziej imprezy masowej o podwyższonym ryzyku, gdzie się mogą zjechać kibice dwóch zwaśnionych klubów i może dojść do takiego zamieszania. Wielokrotnie to miało miejsce w polskim M M A, bo i w K S W, i w Fenie, pamiętam, i w U F C, i pamiętam właśnie przed Spodkiem katowickim, chyba kiedyś przed Fenem, o mały włos gala też nie została odwołana.
I w U F C.
Także jest wiele doświadczeń już tego typu i z tych doświadczeń należy czerpać, żeby było bezpiecznie, bo głównie na gale freakowe właśnie e, takie, o której e, mówimy, e, to głównie przychodzi młodzież. Czasami rodzice ich przy, przy, przyprowadzają, czasami są to nastolatkowie. I no, moim zdaniem pewnie część się poczuła zagrożona w tej sytuacji i do takich rzeczy nie powinno dochodzić. Ja, tak jak już mówiłem, tego dnia oglądałem Oktagon i oglądałem U F C, dlatego nie chcę się tutaj mądrzyć, kto zawinił, co można było zrobić lepiej, komu to pomogło, komu zaszkodziło. Nie wiem, nie, nie, gdzieś tam nie zagłębiałem się w to. Natomiast kiedy ja idę na jakąkolwiek imprezę sportową, chciałbym, żeby tam po prostu było bezpiecznie.
Okej. E, czy nie uważasz, że... O, to pytanie e, też przed chwilą wyjaśniliśmy, ale przeczytam. Czy nie uważasz, że ze względu na to, że jesteś związany z trenerem Oknic-, Oknińskim, każda twoja wypowiedź jest mniej lub bardziej przeinaczona, co ostatnio przejawia się trochę jako nagonka na ciebie?
Być może tak jest. No. Gdzieś tam <laughs> trener Mirek jest bardzo charakterystyczną postacią w świecie M M A i jego wypowiedzi na mój temat, czy różnego rodzaju propozycje na mój temat mogą przez wielu być zinterpretowane jako również moja deklaracja, a to praktycznie nigdy nie jest jak gdyby <laughs> spójne, bo kilka widziałem wypowiedzi trenera Mirka w ostatnich tygodniach, czy dotyczących Mariusza, czy jakichś innych walki. Tak jak powiedziałem, są to autorskie trenera wypowiedzi niekonsultowane ze mną.
Okej. Trener Okniński, podpisujemy Okniński, Szymon Kołecki, podpisujemy Szymon Kołecki.
Tak, tak, tak. Natomiast, natomiast, natomiast jest oczywiście wiele rzeczy dotyczących M M A, treningów, strategii i tak dalej, przy których, jak trener Mirek mówi, to ja absolutnie się pod tym podpisuję. Natomiast ja nie jestem charakterem człowieka, który by kogoś obrażał, wyzywał, czy w jakiś taki sposób, który ma wzbudzić zainteresowanie, dążył do, do zainteresowania moją osobą, czy, czy walką moją osobą.
Jest to w ogóle mi do niczego niepotrzebne.
E, witam panie Szymonie. Czy to prawda, że był pan, e, że chciał pan zostać księdzem w przyszłości i był pan bliski wstąpienia do seminarium duchownego?
Nie, nic o tym nie. Nawet ministrantem nigdy nie byłem. E, także to chyba z jakimś innym Szymonem Kołeckim być może jest e, taka historia.
E, kiedy w końcu walka na Fame M M A?
E, w ogóle nie rozmawiam na tym etapie z Fame M M A. Miałem oczywiście krótki kontakt zarówno z Fame M M A, jak i z High League e, i z kilkoma innymi organizacjami, ale tak jak już mówiłem wcześniej, ze względu na to, że jeszcze się rehabilituję, to gdzieś tam wszystkie te rozmowy dawno już uciąłem. Chociaż muszę powiedzieć, że dwa dni temu dostałem jeszcze niezależnie mimo wszystko jakąś tam propozycję, ale cały czas je wszystkie odrzucam i nie podejmuję rozmów, dopóki nie będę w stu procentach zdrowy.
No to o czym rozmawialiśmy. E, oprócz Polaków masz jakiegoś zawodnika z zagranicy, z którym mógłbyś zawalczyć? Szymon pewnie z każdym by mógł zawalczyć, natomiast ja bym to zmodernizował, chciałbyś zawalczyć.
Kurde, to są takie pytania. Ja na pewno mam takie przemyślenia, tylko teraz ciężko mi jest do nich wrócić, bo są zawodnicy, którzy gdzieś tam robią na mnie wrażenie i na przykład miałem kiedyś, już kilka lat temu, to nie w kontekście mojego marzenia, że chciałbym, tylko tak sobie myślałem, że gdybym zawalczył, gdybym dostał walkę i zawalczył z Martinem Zawadą, to i udałoby mi się pokonać, to byłoby coś niesamowitego, bo pamiętam jego walki, jaki był twardy. Ta jego twardość przede wszystkim robiła na mnie wrażenie. I po iluś tam latach się okazało, że mogłem z Martinem zawalczyć i zrobiliśmy fajną walkę i mi się udało wygrać. Natomiast tak teraz mi na szybko trudno gdzieś tam wrócić pamięcią i, i z kimkolwiek, żebym chciał zawalczyć. Jedyny, z kim chciałbym zawalczyć, to oczywiście byłby rewanż, ale z Polakiem, z Michałem Bobrowskim, który jako jedyny na punkty mnie pokonał, bez względu na to, w jakiej federacji.
Z Babilonu.
Gdyby Michał był w dobrej oczywiście formie fizycznej, nie, nie wykorzystując tego, że teraz od iluś tam lat nie trenuje i, i jakby nie może tego robić i tak dalej, tylko gdyby się okazało, że Michał jest w formie i takie zestawienie byłoby jak najbardziej realne, to wtedy byłoby fajniej, gdybym ja też był w dyspozycji. Natomiast tak poza tym to teraz mi trudno sobie kogokolwiek przypomnieć.
Eee, czy pojedzie na ten trening do W C A pokazać Błachowiczowi, jak się wstaje, walczy z pleców?
Znaczy, jak tylko będę oczywiście zdrowy, to jak najbardziej. Jeżeli Janek... W ogóle ja miałem taką prośbę, taką nieoficjalną w którychś przygotowaniach, czy mógłbym Jankowi pomóc, natomiast miałem swoje kontuzje dosyć poważne i nie byłem w stanie po prostu tego zrealizować. Natomiast jeżeli będę w miarę tylko zdrowy i będę mógł tylko służyć pomocą, to jadę oczywiście i w każdej chwili to, co będę ja mógł pokazać, oczywiście pokażę. Jeżeli się przyda Jankowi, to super. Jeżeli się okaże, że moje wyobrażenie o pewnych rzeczach było na wyrost i ono w ogóle nic nie wniesie, to, to wtedy posypię głowę popiołem. Ale jeżeli będzie taka możliwość i będę mógł to zrobić, to zawsze chętnie.
Bardzo, bardzo fajnie. Eee, Witacie się razem z Pudzianowskim, podajecie sobie rękę, jak widzicie się na jakiejś gali M M A?
No pewnie, że ja Mariusza znam już prawie dwadzieścia lat.
Znacie się lata.
Ja kiedyś sędziowałem e, Puchar Polski Strongman, kiedy Mariusz go organizował przez dwa lata. Można powiedzieć, że wyświadczałem Mariuszowi przysługę e, i byłem sędzią na jego imprezie. No, my się długo, wiele lat znamy, jak e, doszło do naszego zestawienia, gdzieś tam do podpisania umów, to Mariusz do mnie zadzwonił z takim trochę, no kiedyś razem dźwigaliśmy, teraz się będziemy razem bili i tak dalej. Gdzieś tam pewnie po, po naszej wspólnej walce to już może jakby troszkę i relacje są inne, no bo jednak wiadomo, nawet koledzy, kiedy muszą ze sobą zawalczyć, jeden musi wygrać, jeden musi przegrać.
Bo to są te ambicje sportowe.
E, oczywiście, no Mariusz jest wyjątkowo ambitnym sportowcem, zresztą ja może nie mniejszym. I ktoś zawsze chce wygrać i, i te relacje no, no nie zostaną już takie jak przed tym, kiedy się gdzieś tam kolegowaliśmy. Natomiast ja zawsze z wielkim szacunkiem do Mariusza podchodzę, uważam go za wybitnego sportowca w historii gdzieś tam polskiego sportu. To, że mówię, że nie uważam go za wybitnego zawodnika w M M A na poziomie właśnie czy De Friesa, czy nie wiem, Daniela Omielańczuka, czy Marcina Tybury i tak dalej, to nie jest absolutnie obrażanie Mariusza, bo doceniam jego poziom, uważam jego poziom za wysoki już sportowy, natomiast nie za wybitny. Ale to ja nie wiem, czy to ktoś może nazwać ubliżaniem Mariuszowi, obrażaniem go, czy cokolwiek innego, bo ja nie mam tego na celu. I zawsze z dużym szacunkiem do Mariusza będę podchodził.
Uważasz, że Mariusz em, zrobił już w swojej karierze więcej niż, niż miał na to możliwości? Czy może nawet bym powiedział talentów do sportu walki? Bo, bo tak to mi się tak trochę wydaje, że Mariusz w tej swojej karierze wycisnął naprawdę bardzo dużo, jeszcze to ostatnie zwycięstwo to, to w ogóle.
No ja myślę, że to ostatnie zwycięstwo zwłaszcza e, gdzieś tam buduje tą historię Mariusza, bo zwyciężył z legendą M M A w Polsce. Natomiast ja też trochę się opieram na informacji Mirka Oknińskiego, który miał możliwość jakiś krótki okres czasu Mariusza prowadzić. Znam też Mariusza właśnie ze Strongmana i Mirek uważa, że gdyby on technicznie wiele rzeczy potrafił, choćby właśnie kontrolę w parterze, czy obalenie z użyciem mniejszej ilości siły, a, a większą ilością techniki i, i kilka innych rzeczy, to on uważał, że w swoim okresie takim, kiedy był fizycznie bardzo dobry, ważył tam te sto dwadzieścia pięć kilo, to uważał, że mógłby być nawet nie do pokonania. Taką autentycznie jakby diagnozę jego gdzieś tam możliwości rozwoju po latach mi przedstawiał. Dlatego z tego punktu widzenia uważam, że ufając Mirkowi bezgranicznie w sprawach jakby oceny M M A, uważam, że Mariusz mógł na pewno jeszcze zrobić więcej. Ale i tak oczywiście zrobił bardzo dużo.
Sparujesz z jakimiś freak fighterami albo sparowałeś kiedyś? E, jak tak, to z jakimi? Jak radzi sobie Daniel Majewski pod okiem Mirka? Chyba się minęliście, tak.
Problem mój polega na tym, że od października zeszłego roku nie byłem w klubie na treningu i nie miałem okazji sparować, bo pod koniec października miałem artroskopię kolana i gdzieś tam ciągłą rehabilitację i teraz powtórka. Nigdy chyba nie, spa- chociaż z Tomkiem Oświecimskim sparowałem, ale nie wiem, czy go można zaliczyć do freaków w takim większym wydaniu, ale chyba no Tomek nie był takim pełnym zawodnikiem M M A, walczył walkę freakową z, z Popkiem, no to z Tomkiem kiedyś, pamiętam chyba jedną czy dwie rundy miałem okazję posparować i Ja generalnie zawodnikiem sparingu jestem taki, który skupia się na tym, żeby głównie nikomu się nie stała krzywda, a co można wykorzystać i przerobić, to, to fajnie. Jakby ja na sto procent walczę na, w trakcie gali i w, zwłaszcza z zawodnikami, którzy nie są w pełni takimi zawodnikami M M A ukształtowanymi, bezpiecznymi i tak dalej, to zawsze z dużą ostrożnością walczę, ponieważ zawodnik z mniejszym doświadczeniem ma taką tendencję często do robienia nieprzewidzianych ruchów, które mogą doprowadzić do kontuzji i jego, i mojej. Dlatego walcząc z Tomkiem raczej skupiłem się na tym, żeby nam się nic nie stało wtedy, nie? Natomiast z Damianem Majewskim nie miałem okazji się spotkać. Pamiętam, parter robiłem chyba, czy tam pokazywałem trochę różnych technik Amadeuszowi Ferrariemu, ale to też nie był sparring, tylko jakieś takie dodatkowe ćwiczenia zapaśniczo-parterowe, kiedy przychodził do Roberta Roszkiewicza na treningi. Natomiast, kurczę, nie chciałbym kogoś pominąć, ale tak sobie nie przypominam. Raczej głównie z zawodnikami z M M A trenowałem, sparowałem.
No akurat jeśli chodzi o Ferrariego, to głośno w mediach, ale akurat domyślam się, że takich postaw nie, nie wspierasz i nie...
Nie, nie. Ja z, gdzieś tam z Amadeuszem, jak się widzimy na treningach, no to, to Amadeusz zupełnie wygląda inaczej, aniżeli później w mediach. Mało tego, ja też nie do końca to mogę ocenić, bo ani nie oglądam Amadeusza filmów, ani jego postów nie czytam. Zresztą nagłówki po prostu widzę dotyczącej, yy, dotyczących Amadeusza. Także też nie oceniam go, bo jakby się nie zagłębiam w temat. Natomiast na treningach yy, zawsze normalnie się do wszystkich odnosi.
Okej. Okay. Jak myślisz, co dalej z karierą Michała Materli? Porażka z Pudzianem to musi być niezły cios wizerunkowy.
No myślę, że najgorsze, co by było teraz, to jakby Mariusz, Mateusz, Michał zakończył karierę i był, zostałby zapamiętany z porażki z Mariuszem. Fajnie by było zawalczyć ze dwie dobre walki, w spektakularny sposób wygrać i ewentualnie może wtedy myśleć o końcu kariery, bo na pewno nie zasłużył sobie Michał swoim przebiegiem kariery w M M A na to, żebyśmy pamiętali go z jego ostatniej walki i przegranej z Mariuszem. No ale w sporcie tak jest, no często cię ludzie pamiętają z twojego ostatniego wystąpienia, bez względu na to, jakie ono jest. Nie wiem, no z jednej strony no, Michał ma już swoje lata, ja oczywiście jestem od niego starszy, ale w tym wymagającym sporcie jestem krócej i być może on jest trochę bardziej wyeksploatowany. Nie wiem, ja mam po prostu nadzieję, że Michał w stanie jest realnie ocenić swoje możliwości i wtedy podejmie odpowiedzialną decyzję, bo uważam go za mądrego człowieka i... I tyle. Jeżeli zdecyduje się walczyć, będę mu jak zawsze kibicował.
A uważasz, że e, Michał, bardziej przykładając uwagę do gameplanu, byłby lepszym zawodnikiem niż to, że on po prostu chce toczyć te boje?
Znaczy ja z nim rozmawiałem przed walką, <laughs> jakiś tydzień przed walką z Mariuszem i on game plan miał bardzo dobry ułożony i wydawało mi się, że jak gdyby przyłożył właśnie gdzieś tam nacisk, czy położył nacisk na tą właśnie taktykę w walce z Mariuszem. Natomiast ewidentnie to nie zostało zrealizowane w trakcie walki. I pytanie, czy Michał po prostu stwierdził, że jednak będzie chciał się pobić i znokautować Mariusza gdzieś tam w kontrze, czy Mariusz wywarł taką presję, że Michał nie był w stanie jakby zrealizować swojego założenia. Tego nie wiem.
I ostatnie pytanko takie, które mi się nasunęło podczas tego Q and A już, już ode mnie też jako od widza. E, Michał Andryszak powiedział mi kiedyś, że, e, że De Fries to jest top pięć na, na świecie, być może nawet teraz w wadze ciężkiej. E, jakie widzisz, jaki widzisz sposób na to, żeby De Friesa pokonać?
Bardzo mocny boks i dobre zapasy, bo po prostu musi być ktoś, kto w zwarciu z nim nie da się przewrócić. A jednak w ciosach on nie jest najmocniejszy. Nawet chyba miałem okazję kiedyś o tym rozmawiać. Ktoś boksujący jakby przynajmniej na poziomie Michała Kity, bo Michał ma fajny boks i dosyć mocne ciosy. I być może ktoś taki jak Mariusz, który w, dysponowałby taką masą i siłą fizyczną. Natomiast no, ktoś z większymi umiejętnościami ewidentnie zapaśniczymi, że nawet jakby się przewrócili, żeby od razu, od razu wstał. Trudno mi tak z głowy jest teraz takiego dobrego polskiego zapaśnika gdzieś tam przytoczyć.
Właśnie miałem zapytać, czy masz kogoś w głowie, kto, kto
Znaczy, ja inaczej powiem, gdyby Daniel Cormier był w swojej formie życiowej, to Daniel Cormier by z De Friesem wygrał. Takiego Daniela Cormiera jest, potrzebowałby człowiek, który, znaczy potrzebowałaby gala, która by chciała zestawić go z De Friesem, czyli dobra stójka, bardzo trudny do obalenia, nawet jak obali, jak zostanie obalony, to wstaje jak piłeczka z ziemi, sam bardzo dobrze obala, także bardzo dobra kondycja, odpowiednia siła.
no, robi go?
No, Daniel Cormier, typ Daniela Cormiera.
No, bardzo fajne, bo właśnie widzisz, to takie sprecyzowałeś typ zawodnika, który mógł wygrać. Mi się wydaje, że De Fries na przykład y, Miocicia czy tam y, czy Ngannou, to, to by ich zrobił.
Myślę, że tak, mógł, bo na każdego, oczywiście mógłby przegrać, to zdecydowanie, ale styl, gdyby właśnie walczył z Miocicem i on by go sklinczował, mimo, mimo że Miocic był dobrym zapaśnikiem, to jednak waży te sto trzy kilogramy, to nie jest ta siła, nie ten wzrost i mógłby zostać ułożony i porozbijany albo poddany.
Tak, ale styl, ale chodzi styl, styl, tak jak rozmawiamy.
Z kolei Ngannou, idealnie byłoby dla De Friesa się z Ngannou sklinczować, tylko, tylko trzeba byłoby przejść po prostu tą gardę, jak już by doszło do klinczu, bo pamiętamy, Miocic przewracał w pierwszej walce Ngannou, natomiast Miocic ważył dużo mniej niż De Fries, prawie dwadzieścia kilo i nie wymęczył tak Ngannou, kiedy Ngannou leżał na plecach.
Tak, i wykluczyć jego boks.
Także De Fries na każdego z nich miałby oczywiście coś do zaoferowania, żeby wygrać. Oczywiście tamci też by mogli z nim wygrać. Natomiast jeżeli by walczył z Danielem Cormierem, to uważam, że nie miałby na Daniela Cormiera sposobu.
Fajna, bardzo fajna polemika na, na koniec, to mi się podoba. E, Szymon, dziękuję Ci bardzo serdecznie. Widzowie też na pewno, na pewno dziękują i już nie składam ponownych życzeń, bo, bo to było w materiale.
Dziękuję również.
Ja Was odsyłam, jak nie widzieliście, e, to dużo, dużo fajnych tematów w naszym, w naszym wywiadzie. Dziękuję Ci bardzo serdecznie.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.